Cześć, ja mam Wojtek, to jest kanał Za Kółkiem, a dzisiejszy odcinek jest zainspirowany, przynajmniej w momencie, w którym to nagrywam, ostatnim odcinkiem kanału Ruchu Oporu. Regan bardzo fajnie wyjaśnił, jak wyglądają mniej więcej budowy w Anglii, więc w następnym tygodniu dostałem przypadkowo, bądź nie, roboty takie, że woziłem prefabrykaty na dwa rodzaje budów w Anglii. Jedne były drewniane w stu procentach, a ten koło mnie jest betonowy w stu procentach. Także jeżeli jesteś zaciekawiony, zaciekawiona, dawaj, zostaniemy. A pod koniec jeszcze mam jeszcze takie z bardzo ciekawego e, rozładunku w Anglii. Także jeżeli jesteś zaciekawiony, zaciekawiona, zostań do końca. Dawaj, jedziemy. Jak wspomniałem, Regan e, zrobił fajny odcinek, jak wyglądają mniej więcej budowy w Anglii. Bardzo ciekawy kanał, w którym e, dużo rzeczy wyjaśnia. Jak funkcjonuje Anglia, w jaki sposób to działa jeszcze, o dziwo. Więc e, dzisiaj pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda od strony logistycznej. Czyli e, na pierwszą budowę to był szkieletowy, szkieletowa konstrukcja. Jedyne betonowe to były fundamenty i e, szacht od windy był betonowy, a resztę wszystko, cała konstrukcja powstała w stolarni. Pojechałem z rana z e, płaską naczepą typu flatbed. Pojechałem do stolarni, załadowali mi takie konstrukcje, to były konstrukcje albo nośne, albo działowe i z tego budowali cały, cały to była szkoła bodajże jakiegoś typu. Budowali, z tego co pamiętam, to około trzech pięter to będzie miało, bo to ja przyjechałem jako jeden z pierwszych transportów na tą budowę. Jak zwykle, czym się charakteryzują angielskie budowy? Oprócz tego, że jest bałagan na kółkach, jak to wszędzie w Anglii. Nieważne jak, byle byle się ruszało, nie? <laughs> A to cała Anglia jest taka. No, Nieważne w którą stronę, byle byś szedł.
Come on, England!
Eee, I e, oprócz tego, że jest wieczny bałagan w Anglii, oprócz tego, że jest cudowna angielska pogoda, chociaż dzisiaj dopisuję, o dziwo, tfu tfu, żeby nie zapeszyć, to jeszcze e, jest ciasno, no bo ziemia w Anglii jest droga, poza tym jej nie ma do budowy, to dokładnie Regan wyjaśnia właśnie, że się najpierw trzeba znaleźć coś do zburzenia, tak jak tu w tym przypadku betonowej budowy, to był jak, jakiś prostokątny, na Google Maps widziałem jakiś prostokątny budynek był tutaj, zburzyli go i całą parcelę obudowali prawie że do granic murków. Tak, zostawili tylko taki przejście dookoła, półtora metra, może miejscami do dwóch metrów.
Eee, zaraz tam przejdę, jak będą ze mnie, z naczepy ściągali te stropy, to tak postaram się troszkę nakręcić tą budowę. Już mam pasy zdjęte, te odgłosy, co słyszycie, to już tam panowie próbują przymocować. No to są odgłosy budowy, tego nie, nie unikniemy, a nie będę miał zamkniętych szyb, bo tutaj się uduszę, bo dzisiaj taka paruwa jest straszna. Niby ciepło nie jest, ale słońce jest. I tak duszno jest, jestem nad samym morzem, na samym południu Anglii, okolice Brighton. Wracając do drewnianego budynku. Yy, załadowałem się na stolarni, spiąłem to pasami, niedaleko miałem, Wolverhampton. Miałem rozładunek, tylko trzeba było yy, rozsądnie podejść, bo on był przy samym yy, mostku. Mostek czy wiadukt? Już nie pamiętam, co tam, czy był kanał, czy, czy kolej. Mniejsza o większość. I ten mostek był dosyć słaby, tam było napisane, że słaby mostek, nie pamiętam, siedem i pół tony, to musiałem naokoło przejechać i od drugiej strony wjechałem. Nie było na tyle przestrzeni, żeby obrócić się w miejscu. Standardowy angielski spin, przecież jak, jak się nie obrócisz w miejscu, to nie było zawracania, nie? Tym razem musiałem podjechać przodem pod dźwig, na ślepego wycofać w narożnik budowy, do przodu i cofnąć pod dźwig. I zdjęli ze mnie te prefabrykaty, dałem im jeszcze taką dwie siatki z rysunkami technicznymi i mm, oni tam mieli, to wszystko było dobrze oznaczone i oni wiedzieli, który element gdzie idzie i takie puzzle trzy D sobie układają. Tutaj z kolei było zupełnie inaczej. Oczywiście standardowo brak miejsca. Musiałem stanąć na podwójnej ciągłej angielskiej, czyli zakaz <laughs> parkowania. Ale, ale włączone bomby były, także nikt się nie zdążył do mnie doczepić. Zresztą zaraz za mną dojechał następny e, z podobnym ładunkiem. Dlaczego? Bo w tym miejscu, gdzie się, gdzie będą mnie zrzucali, jest miejsce tylko na jeden zestaw i to jest droga tak ciasna, że musiałem w nią wcofywać. A że naczepę miałem starego typu e, na bębnach, to ładnie pachniało, bo tu było z górki zjeżdżane, tu ono nawet A B S-ów nie ma ta, ta naczepa. Z górki było zjeżdżane i tak dalej, więc e, pan patrzy, jakiś wariat gada do statywu. <laughs> Ta naczepa nawet, bo to na starych bębnach, na bliźniakach naczepka to z górki jak musiałem przyhamować, bo to trochę ton miałem, to górski hamulec nie działał, a tu retardera nie ma w niej akurat. Nie ma. Z tej Skanii. Skania najlepsza. Musiałem posiłkować się hamulcem zasadniczym, więc jak tutaj dojechałem, to klepkami pachniało.
Jak za starych dobrych czasów. Ale y, ta naczepa, o ile jest dziwna, bo jest dużo krótsza, to jest dwuosiowa naczepa, jest dużo krótsza. I wywijanie, cofanie z nią, o ile do przodu jeszcze to w miarę idzie, aczkolwiek jest ona przez to, że jest krótsza, jest mniej stabilna. Ten, kto jeździł kiedyś z kontenerami dwudziestostopowymi na dwuosiowej naczepie typu resorak, czyli na resorach, nie na poduszkach, to wie, jak to się tak dziwnie y, bujało. Jeżeli jest dłuższa naczepa, to ona z długości przyjmie na siebie pewne przechyły, a jak jest krótsza, to ona już od razu chce skakać i, i, i się przechylać na bok. To nie jest najgorsze. Najgorsze to jest cofanie z nią, bo każdy kierowca ma już swoje nawyki i wie, jak, jak, ile obrotów, gdzie, jak wywinąć, żeby długą naczepę wstawić. A krótka, to tak dla porównania, to jakby po latach ciągania ponad trzynastometrowej naczepy nagle dostać zadanie specjalne. A, już widać, że trzęsie, bo już tam zaraz będą zdejmowali. Eee, nagle e, zadanie specjalne do osobówki, króciusieńka przyczepka jednoosiowa i spróbuj z tym wywinąć precyzyjnie. I jeszcze szybko. Nie da rady szybko, bo ona bardzo szybko ucieka na boki. Tam trzeba bardzo, bardzo uważnie kontrować. Jeżeli jest długa naczepa, krótki ciągnik, jest dużo więcej czasu na, na korekcję ustawienia, żeby się przygotować do następnego skrętu. Jak jest krótka naczepa, tego czasu już nie ma. Tu już trzeba patrzeć, jak już ucieka kółko, to już szybko, szybko kontrować, a że tu było bardzo ciasno, musiałem całą drogę z głównej e, wcofać w tą drogę, całą drogę tutaj wycofać i jeszcze się zmieścić w taki ma malutką przestrzeń pomiędzy ładowarką teleskopową, paletami, z czym są te palety? A, z bloczkami, z bloczkami betonowymi palety. No to praktycznie na, na tyle wchodziłem z naczepą, która lubi sobie uciekać, ale miałem dwóch pomocników. W Anglii to jest banksman, czyli pomocnik do cofania. To samo słowo, jeżeli się jest pomocnikiem dźwigowego, to też jest banksman. Na szczęście udało mi się za pierwszym razem. Nie miałem e, żadnych poprawek, nie miałem niczego takiego. I tutaj cofałem, zdjąłem pasy. Sporo tych pasów było, nie liczyłem, ale sporo tych pasów. Tak na około kilkanaście było. Trochę je zwijałem. Znaczy cała przestrzeń w nogach pasażera jest w tych pasach. Oczywiście najważniejsze na budowie K K kask, nie? No bo bez kasku to nie ma budowy, nie? <laughs> Więcej na, a na temat rodzajów, jakie są budowy w Anglii, to właśnie u Regana na kanale Ruch Oporu. A ja wam tylko pokażę, czym się różni Rodzaj towaru dowożonego do poszczególnych praktycznie dwóch rodzajów budów. Jeden prefabrykowany z drewna, a ten betonowy też prefabrykowany, bo stropy przywiozłem, czyli to, co jest pomiędzy sufitem a podłogą następnego piętra, strop. Takie betonowe. Kiedyś w Polsce używano takich płyt żerańskich, takie długie płyty z otworami na, na przestrzał. No wiadomo, że było lżejsze. Anglicy mają trochę inny system, podobny, ale trochę inny. Płyty żerańskie były z żelbetu, a z tego co widzę, ten angielski system to jest ze sprężonego betonu, czyli naciąga się e, linkę stalową, zalewa się to betonem i później się obcina ten nadmiar linki i on jest po prostu, tam jest siła taka zadana przez ten naprężony metal, że on jest skompresowany, e, przez co mocniejszy, może bardziej sprężysty. Jeżeli stosują to od lat, na pewno zdaje egzamin. Dzisiaj się ładuję domami z prefabrykatu. Jadę na budowę, jestem w fabryce domów, już prawie załadowany. Tam w tej hali tłuką domy, składają, a już prawie załadowany. Jadę na budowę, później z tego będzie dom.
One minute, thirty-seven seconds later.
No, dojechałem już na budowę, prawie wszystkie pasy zdjąłem, jeszcze jeden mi został. Ten dźwig tutaj z tyłu, on będzie ze mnie zdejmował i będzie tutaj cały budynek z prefabrykatów. Po co murować, jak można tylko windę wymurować, a resztę wszystko zrobić z prefabrykatów. Jak widać, mamy środek lata, piękna angielska pogoda na budowie. Jak zwykle ruch jak cholera na budowie, bo mają przerwę chłopaki. Tak jak wspominał Regan na kanale Ruch Oporu, tutaj się buduje w nowej technologii. Prefabrykaty i z tego powstają piętrowe budynki. Elegancko. Tutaj trochę był problem, żeby wywinąć, bo musiałem wjechać tamtą bramą. A nie. Tak, musiałem tamtą bramą wjechać pod dźwig, wycofać ze ślepego do, do przodu i cofnąć pod dźwig. No ale po co są umiejętności, nie? I tutaj jeszcze raz. Angielska budowa. Tam był wjazd. Tu nawrotka. A tam jest cała budowa. Może dźwig będzie widać? Kawałek dźwigu widać. Rusztowania rozstawione i teraz będzie cała konstrukcja z prefabrykatów zrobionych wcześniej na stolarni. Będzie. Ja tam przywiozłem trochę papy, kilka rolek, trochę wełny mineralnej i I resztę konstrukcji do budowy wielopiętrowego domu, czy tam tutaj w tym przypadku szkoła chyba będzie. Tutaj chłopaki mocują zawiesia, łańcuchy do dźwigu. Zaraz będą wciągali to do góry. Już ciągnie. Naciąga, naciąga. O, jest naciągnięte.
Hold him there for a second, mate. Are you looking, Ollie? Okay, once you lift this one up, just where the concrete pillar is in the middle, I'm gonna try and put him there somewhere. Hold, hold him there, mate. Okay, you're all clear now, mate. What's that, half a ton?
Dwie tony, przecinek dwieście kilo.
Where the concrete pillar is, I'm gonna try and
Te trzy paczuszki ważą. Dźwigowy właśnie mi powiedział przez radyjko.
Remember where we put the other podium? Podium, one's over there, one's here.
One's over here.
Yeah, that's it.
You need that one.
Yeah. One, one, that one for your...
O, teraz ładnie widać, że to jest wieżowy dźwig. Tylko że samojezdny, nie? Tam widać kabinkę, że to jest samojezdny. Gdzie jest nasza paczuszka? O, już. Już jest na budowie. W sumie to trzy paczuszki. I to mnie będzie układał do składowania. On mi powiedział, gdzie on chce to. Schowała się za rusztowaniami. Tam u góry ją trochę widać. Ustawić belki, żeby później można było pasy pod nią przeciągnąć, żeby dźwig to podniósł. I co, odstawiają. Te trzy pakiety też pewnie zdejmą ze mnie na raz. I koniec na dzisiaj. A tutaj jest drugi rodzaj budowy angielskiej. Już w pełni betonowa. Tutaj przywiozłem stropy.
Prefabrykowane, żeby oddzielić piętra między sobą, czyli stropy. Rusztowanie. Już pasy mam zdjęte, a tutaj musiałem wycofać w tę drogę. Szerzej to już było. Najśmieszniejsze jest to, bo tutaj jak widać, tu jest na milimetry, o, na centymetry, ale tam już jest na milimetry. Zaraz przejdę z drugiej strony, pokażę wam. Budowa jak budowa angielska. Wszędzie bałagan, mało miejsca. I tutaj też było, że tak powiem, ciaśniutko. Najbardziej zabawne to jest stara naczepa dwuosiowa, jeszcze na bębnach. Trochę było zjazdów w dół, to czuć troszkę te bębny. Ale ona jest bardzo króciutka i bardzo szybko ucieka. Bardzo ciężko się z nią cofa, jak jesteś przyzwyczajony do zwykłej, długiej naczepy, to ta ucieka bar- bardzo, bardzo trzeba szybko reagować na kierownicę. Dla porównania to jest mniej więcej jakbyś dawno nie, długo jeździł z naczepą, czy jeździła z długą naczepą i nagle trzeba było osobóweczką cofnąć z malutką przyczepką i ona tak samo szybko ucieka. To akurat pierwszy element zdejmują z naczepy. Tu Banksman. A tam w tle mamy mobilny tym razem dźwig. Zwykły żuraw. Na poprzedniej budowie był mobilny, ale, ale dźwig wieżowy, a to jest standardowy dźwig. Oni zobaczcie, mają już tutaj wybudowane e, piętra i to idzie jako strop oddzielający piętra między sobą. Zauważyłem, że te angielskie płyty też mają dziury. Nie wszystkie, widać jak tu są obcięte, ale niektóre mają dziury też, w zależności od rodzaju chyba. Pan poprawia fabrykę nadlewki betonu. Drugi element będzie zdejmował. Naciągnął. O. I do góry. No, troszkę nie trafił. Musi kolega mu tam pomóc. I jak to Angole mówią, up, up and away. Pomiędzy po wysokości rusztowań można domniemać, ile on będzie miał pięter, ale w każdym momencie da rady je dobudować, przedłużyć, także tutaj jest loteria.
I on już praktycznie będzie wkładał ten strop w miejsce docelowe. A na naczepie pan już zakłada następne łańcuchy, żeby następny element zdjąć i przenieść. Całkiem szybko im to idzie. Tutaj można zobaczyć prawdziwą angielską jakość. Oczywiście w cudzysłowie. Te odlewy są profesjonalnie ucięte i betonu zmniejszone, ucięte i... A reszta, nieważne, że to pospada na inne samochody w czasie jazdy. No to właśnie prawdziwa angielska jakość. Tu pan akurat poprawia tą angielską jakość. Te, te wszystkie elementy nadlewy musi pozbijać taką specjalną haczką. No takie życie. Nieprzeczalną zaletą naczepy dwuosiowej krótkiej, zobaczcie, jakie to króciutkie jest, jest to, że można ją wcisnąć w każdy zaułek na budowie. Naprawdę, w każdy... dzisiaj miałem naprawdę trudne cofanie. Wiele razy esą musiałem wywijać pomiędzy krawężnikami i ją naprawdę da radę wcisnąć tak jak e, przyczepkę od osobówki. Ale tutaj zobaczcie. Tutaj siedemdziesiąty dziewiąty rok produkcji. Starszy ode mnie. I ręczny, ona nie ma nawet A B S-ów, ręczny wygląda tak, że się naciąga, naciągnięty ręczny, a tak się go zwalnia. Kiedyś H L-ki, polskie przyczepy, miały ręczny tutaj z tyłu. Tak, takie kółeczko było imitacja kierownicy i tym się naciągało pręt, który zaciągał ręczny, ale zobaczcie, stara, ale jara, jak ja. Oni już tam przymierzają, żeby dokładnie włożyć ten strop w odpowiednie miejsce. Łatwiej już było. I wkładają. Widzicie, że ściany boczne są z bloczków betonowych. Zaraz wam to pokażę. Z takich mniej więcej bloczków betonowych. Elewacja jest ze z cegły. Pomiędzy jest zrobiona izolacja w zależności od inwencji. A tak to mniej więcej będzie wyglądało w przyszłym roku.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym. Swoją drogą kierowcy tych dźwigów też muszą mieć niezłe umiejętności, żeby wywinąć. Tutaj za dużo miejsca nie było na wjazd. Na szczęście miał gdzie przód wyciągnąć, żeby cofnąć tam, ale no i ma też kilka osi skrętnych, co najmniej dwie z tego co widzę, jeżeli nie trzy. No ale łatwo nie było. Tutaj mamy dwa rodzaje cegieł elewacyjnych, a tam za nimi są właśnie te bloczki betonowe, z którego jest konstrukcja robiona i później elewacja jest wykańczana właśnie cegłą. A tu akurat dźwig zjeżdża po następną porcję betonu. Ten u góry pan się go zapytał, jaki numer ma ta na górze i to będzie miało znaczenie, gdzie ją będą wsadzali. Aha, on teraz po prostu zjeżdża na dół. Te łańcuchy, na których pojechała poprzednia, on je zdejmie sobie tutaj, położy. Wypiął. Będą służyły do podczepienia następnego elementu. On dwa na raz? Ty, tym razem dwa, dwa na raz bierze. Podczepia, raz, raz, pyk. Już miał wcześniej łańcuchy przerzucone. I jedzie do góry. Ten u góry chyba ma krótkofalówkę do... Tak, ten u góry ma krótkofalówkę do porozumienia się z operatorem dźwigu, bo operator nic nie widzi. Zza budynku on operuje, zobaczcie, gdzie on jest. On jest z drugiej strony budynku, on nic nie widzi. Dobra, dwa jadą, trochę środek ciężkości. Minimalnie jest za bardzo w moją stronę, ale nie rzutuje to na całokształt i na komfort prowadzenia się. Dobra, musiał ustabilizować to. I już teraz jedziemy do góry, śmiało. Już ustalają, które następne brać. Mm. Już wiedzą, które biorą następne. I one idą już docelowo w odpowiednie miejsce na budowie. A dzisiaj będą zdejmowali ze mnie filtry podobno. Tutaj jest, jestem na sortowni śmieci i robią nową linię do sortowania. Tak podejrzewam, nie pytałem. Moje domniemania. I teleporter robi jako dźwig. Nawet ma tam zblocze. I oni będą podnosili, a ja będę spod tego wyjeżdżał. Także może być ciekawie.
No, zaczynają unosić. Ten gość tutaj z lewej strony ma pilot przy sobie, do tego manitka, który w ogóle obrotowy jest, ze zbloczem i tak dalej. I on to, on siedzi, on siedzi w kabinie, to steruje to stąd, z tego pilota. Panowie, easy, easy. To nie moja naczepa. Jeżeli Ci się podobało, dawaj subika. Jeżeli nie, sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji. I a ja jadę dalej kręcić następne materiały. Oczywiście ze Scanii będzie test, będzie test ze Scanii. Mhm, będzie, będzie. Także spodziewajcie się. Nara!